W pierwszym kwartale tego roku ogłoszony zostanie przetarg na opracowanie dokumentacji projektowej dla budowy północnej obwodnicy Końskich w ciągu drogi wojewódzkiej nr 749. Pierwszy etap dotyczy odcinka od trasy wojewódzkiej nr 728 do trasy wojewódzkiej 749. W kolejnym etapie poprowadzona będzie dalsza nitka aż do drogi krajowej 42 w Pile. Ogłoszenie przetargu na dokumentację to krok milowy do powstania długo oczekiwanej inwestycji. O tym, że ruszy przetarg na projekt obwodnicy, poinformował na początku lutego Zarząd Województwa Świętokrzyskiego.
Jest rzeczą ważną z punktu widzenia Końskich, by przebudowie centrum towarzyszyła inicjatywa od dawna już głoszona i przygotowywana w Końskich w porozumieniu ze Świętokrzyskim Zarządem Dróg Wojewódzkich i na jego rzecz. Mianowicie zgodnie z informacją przekazaną przez Zarząd Województwa rozpoczną się w tym miesiącu jeszcze procedury przetargowe nad wyłonieniem wykonawcy dokumentacji technicznej na obwodnicę północną miasta. Ponieważ mamy tam przekazaną, bo wykonaną na zlecenie gminy, pełną koncepcję razem z decyzją środowiskową i programem funkcjonalno-użytkowym, ponieważ szczegółowość koncepcji jest bardzo wysoka, ponieważ ona również była konsultowana pod względem trasy przebiegu i wybrano wariant po uzgodnieniach właśnie społecznych, to wydaje mi się, że wykonawca takiej dokumentacji powinien ją zrobić w miarę szybko.
Mimo to tempo prac nad projektem wcale nie musi być sprinterskie. Na sam ZRID, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, obecnie w naszym kraju oczekuje się około roku. Sama inwestycja ma być podzielona na dwa etapy. Pierwszy dotyczy połączenia istniejącej obwodnicy miasta z drogą wojewódzką prowadzącą w kierunku Przysuchy. Później ma być wykonany kolejny odcinek aż do drogi krajowej 42 w Pile.
Ta droga zacznie się od ronda na drodze 728 w pobliżu skrzyżowania dzisiejszej drogi z drogą, która prowadzi do Kornicy. Stamtąd na wschód droga ma biec do drogi 749 Końskie Przysucha. Między Rogowem a Młynkiem Nieświńskim, tam również zaprojektowane jest rondo, które będzie wyprowadzać ruch w dalszym kierunku na wschód, czyli w kierunku drogi krajowej 42. Ma zakończyć się ta obwodnica połączeniem z drogą krajową 42 za Piłą.
Trasa zostanie poprowadzona zupełnie nowym śladem, głównie nieużytkami rolnymi, działkami prywatnymi oraz lasami. Planowane są wykupy gruntów od prywatnych właścicieli. Plan nowej obwodnicy nie zakłada żadnych wyburzeń istniejących nieruchomości. Całe zadanie ma kosztować około 40 milionów złotych.